トランクス、おめでとう。地球も復活おめでとう。
楽しそうでいいですね。
Trunks, wszystkiego najlepszego. I gratulacje dla przywróconej ziemi. Na zdrowie. Dzięki.
なあトランクス、いく つ に なったんだ？
Trunks, ile masz już lat? Dziewięć.
きゅうさいか。
Dziewięć?
それに しちゃ 随分チビだな。
Nie jesteś trochę za niski? I kto to mówi, panie Kuririnie?
サイヤ人はじゅうごさ いくらいで いきなり でっかくなるんだ。
Sajanie mocno wyrastają po około piętnastym roku życia.
そういや お前 もそう だったな。
No właśnie, tak samo było z tobą, nie?
ま、ベジータはそんな にでっかくは ならなかったけんどな。
Ale Vegeta chyba nigdy nie dorósł. Chcesz dostać w mordę?
みんな楽しそ うだな。
Wszyscy dobrze się bawić.
俺たちも行くか。
Dołączyć do nich?
ダメで すよ。
Nie ma mowy.